Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was bardzo serdecznie w przedostatnim odcinku z gry Detroit Become Human. Moi drodzy, domyślacie się pewnie, że dochodzimy już do końca gry. E, I ja też to zauważyłem po schemacie, że jest to ostatni rozdział dzisiaj. E, z tego, co słyszałem od Madzi i od Wojtka, będzie to najdłuższy odcinek, w sensie jest to najdłuższy rozdział, jaki powstał, mm, bo zajmuje on około pięćdziesiąt minut, więc domyślacie się pewnie, że go podzielę na pół. Także odcinek będzie dzisiaj w poniedziałek i będzie też w czwartek. Czyli w czwartek będzie ostatni odcinek tak naprawdę. E, domyślam się też, że będziemy grać wszystkimi postaciami, i Karą, i Connorem, i Marcusem. Zobaczymy, jak to się rozwiąże i zobaczymy... W sensie, ja jestem i tak dumny z tego, że do końca gry prawie wszystkie postaci, no bo Luther, w sumie nie graliśmy Lutherem, ale wszystkie postaci y, żyją, główne, wiecie, Connor, Kara i, i Marcus. Także nie jest tak źle, jak y, <laughs> mogłoby się wydawać. Dobra. Myślę, że możemy jechać, ale zanim jeszcze to oczywiście dla wszystkich wspierających wielkie, ogromne serduszka i podziękowania. Dziękuję, że wspieracie. Dzięki, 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 dzięki za to, że jesteście. Czekajcie sobie, zobaczę na godzinę, bo tak muszę kontrolować mniej więcej około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut odcinka, żeby było. Dobra, lecimy.
Szóstej ustanowiono w kraju godzinę policyjną.
Zobaczymy.
Ruch cywilów będzie podlegał ścisłej kontroli. Zawiesza się prawo do zgromadzeń. Komunikacja elektroniczna podlega ograniczeniom, a agencje bezpieczeństwa mają zwiększony zakres kompetencji. Ponadto posiadacze androidów są zobowiązani natychmiast przekazać swoje maszyny w ręce władz.
Hmm.
Na terenie większych miast powstały prowizoryczne obozy, w których androidy będą eliminowane. Proszę więc całą ludność cywilną o ścisłą współpracę z władzami.
O mein Gott.
Miejcie świadomość, że dołożymy wszelkich możliwych starań, by zadbać o bezpieczeństwo naszego kraju.
Pani prezydent!
O mój Boże.
Zgłoszono zaginięcie transportu kobaltu medycznego. Krążą plotki, że okradziono także składy broni. Czy może je pani potwierdzić?
W tej chwili nie dysponuję takimi informacjami.
Pani prezydent!
Czy to prawda, że androidy mogą się włamywać do systemów I T w elektrowniach jądrowych i bazach wojskowych?
Wyeliminowaliśmy wszystkie androidy pracujące w takich miejscach i w miarę możliwości zawiesiliśmy funkcjonowanie systemów I T. Sytuacja jest pod kontrolą.
To się okaże. Patrzcie, i tak będę pytać o tego lidera defektów. No kurde. Myślałem, że, że nie.
Czy udało się pojmać przywódcę defektu?
Defekt imieniem Marcus ciągle pozostaje na wolności, ale wkrótce zostanie namierzony i wyeliminowany.
Proszę! Proszę!
Mm.
Jaka przyszłość czeka CyberLife? Wprowadzicie stały zakaz produkcji androidów?
W obecnej chwili CyberLife pomaga nam w szybkiej eliminacji defektów. Nie będę komentować tej sprawy do momentu, aż uporamy się z problemem androidów. Dziękuję. To na razie wszystko.
Aha, czyli nie odpowiedziała tak naprawdę na wszystkie pytania, które gdzieś tam mogą nas, y, mnie i was, i reporterów nurtować. Hmm, no dobra. Kto przyjechał? Connor? Connor! No pewnie, że Connor.
Connor, model trzy jeden trzy dwa cztery osiem trzy jeden siedem. Oczekują mnie.
Zakończono identyfikację.
Okej? Zapraszam.
Tak strasznie jestem, słuchajcie, ciekawy, jak to wszystko się y, dzisiaj zakończy. Generalnie fajna brama, mógłbym taką mieć w domu. <laughs> To jest ta wieża CyberLife'a cała. I ładna. Wow. Genialna, naprawdę. Mógłbym tam pracować. Hmm, no Connor teraz jako defekt, ale pracujący pod przykrywką nie może się zdradzić, nie, nie mogę na to pozwolić. Słuchajcie, on jest naprawdę już na dobrej drodze.
Proszę za mną. Pójdziemy razem.
Idę, idę.
Dzięki, ale wiem, gdzie iść.
Wierzę. Ale mam rozkazy.
Aha, tak, oczywiście. Dobra, zaraz będziemy podążać, tylko się trochę tutaj rozejrzymy, czy nic tutaj nie świeci. Chyba nie. No, ciekawe. Nie mogę ich jakby zaskoczyć czy coś. Jestem też przygotowany na dużą ilość quick time eventów. Domyślam się, że tak będzie. Mam nadzieję, że dam radę. No co ty? Serio? Wow. Jakie to jest piękne.
Pytanie jest takie, czy my możemy gdzieś pójść tam? Tam chyba nie mogę. Chciałem się bardziej rozejrzeć, to o! Idzie z tą pukawką i się jeszcze mamy go bać, czy, czy, czy co? Aha. Chciałem się rozejrzeć, no kurde.
Agent pięćdziesiąt cztery, poziom trzydzieści jeden.
Zweryfikowano głos. Przyznano dostęp.
Aha, do czterdziestego dziewiątego, dobra. Ale jak ja mam ich, przepraszam, wyeliminować? Kurde, jakie to jest wysokie. Aha, kamera jest włączona, a możemy jakoś... No pewnie, ile jeszcze? No, bardzo dobrze. Kamera nie musi wszystkiego widzieć, moi drodzy. <laughs> Okej, tylko teraz... Użyj panelu. A nie możemy po prostu sobie dojechać? Co to jest prekonstrukcja? Co, co, to, co to zrobi? Aha. Odblokowałem jakąś ścieżkę. Ale wiecie co? Nie wiem, czy to robić. Hmm. Aha, czyli przejechałem przez piętro i już nie.
Łowca defektów sam stał się defektem.
Kurde. Milcz.
Żałosne, Connor. Myślałeś, że pozwolimy ci naruszyć integralność naszych androidów? Zdradziłeś moje zaufanie. Zostaniesz wyeliminowany.
Excuse me?
Czyli że co, że... Ej, nie.
Ostatni autobus jest za dwadzieścia minut. Mamy mało czasu, musimy się śpieszyć. Co się dzieje?
Ta, ta, tak mi zimno.
Mm, ustawienia wrażliwości na ciepło, zimno aktywowana. Nie no, zostawmy to. Czyli Alice jest jednak androidem. Widzisz, Kara, i masz swoją prawdziwą rodzinkę. Ej, ten Connor mi teraz po głowie chodzi. Czy... Czy ja zrobiłem dobrze? Weź tę broń. Może lepiej weź. Będziemy się nią bronić w razie czego. Nie wiem, jakie będzie, słuchajcie, zakończenie. Nie mam bladego pojęcia. Ale będzie moje. <laughs>
Nie ma na co patrzeć.
Proszę, nie rób mi krzywdy!
Co teraz zrobimy?
Musimy iść dalej, jeśli chcemy wyjechać.
A raczej chcemy wyjechać.
Nie oddalaj się. Przemkniemy obok i nawet się nie połapią. Uda nam się, Alice, obiecuję ci to.
Wypuść mnie! Nic nie zrobiłem!
Mówię, służby! Dużo ich tam jeszcze? Spójrz na nie, są jak szczury. Szukaj, a znajdziesz całe stado. Obyśmy nie musieli zostać na noc. Jaja mi odmarzają. Miną tygodnie, zanim oczyścimy to miasto. Mówię ci, to dopiero początek pracy.
Damy radę.
Roi się tu od żołnierzy. Musimy uważać.
Szybciej ruszaj się. No już, właź.
Hmm.
Spójrz tam, to Jerry.
Nie pomożemy im. Wszędzie są żołnierze.
Nie możemy ich Zostawić. Oni ich zabiją.
Mm. Kurde, nie wiem, idź dalej.
Przykro mi, Alice. Nic już nie poradzimy.
Nie wiem, wolałbym, żeby jednak Kara przeżyła niż Jerry. No właśnie.
Musimy iść dalej.
Ej, ty tam.
To pomyłka. Jestem człowiekiem. Właśnie wracam do domu. Żona na mnie czeka. Mamy dzisiaj swoją...
Mamy sprawdzać wszystkich cywilów.
Nie. Nie, proszę!
No ja nie wierzę.
Jebane maszyny.
Alice! No idź. Obrócił się do idź. O mój Boże. To jest strasznie stresujące. O mein Gott. Czyli to nie wszystko.
Punkt kontrolny. Mamy paszporty, więc powinno w sumie pójść gładko.
Nie ma innej drogi?
Jak pójdziemy naokoło, autobus może uciec.
Może lepiej nie ryzykować.
Hmm. Halo, ale ja bym chciał zobaczyć naokoło bezpieczniej. Kurde, to będzie na styk. Dobra, pójdziemy naokoło. Tylko teraz gdzie? Ech, dobra, idziemy.
Chyba wolę jednak bezpieczniej.
Nadajemy na żywo z miasta Detroit, gdzie tysiące androidów maszerują przez ulicę w tej właśnie chwili.
Nie wiem.
Przywódca defektów, który nosi imię Marcus, idzie na czele pochodu.
Coś się dzieje w Detroit, pani prezydent.
Pani prezydent jest bardzo confused, widzę. Mam znowu ciary. Uwolnij androidy, idź w kierunku obozu, przekonaj ludzi. Chyba idziemy dobrze, no bo...
No i jesteśmy. Oto chwila prawdy.
Pokój. Wszystko pokojowo.
Nie chcemy z wami walczyć. Jesteśmy nastawieni pokojowo.
No przecież oni wam nic nie robią, ludzie!
Teraz nie ma już odwrotu. Chcemy uwolnienia wszystkich androidów osadzonych w obozach i przerwania wymierzonych w nas aktów agresji. Nie chcemy walki. Nie będziemy używać przemocy. Ale nie odejdziemy, póki nasi bracia nie będą wolni.
Nie wiem, czy się zbliżać, czy się nie... Aha, naprawdę? Marcus, zrób coś, nie!
Naprawdę otworzycie ogień do bezbronnych demonstrantów?
Wstrzymać ogień!
Tak, Michael. Od serca wydarzeń dzieli nas mniej niż sto metrów, a sytuacja stale się rozwija. Będziemy wszystko opisywać Państwu na bieżąco.
Dobrze.
Joss Douglas, kanał szesnasty.
Dobrze, pani Douglas.
Michael, oddaję ci głos.
Co teraz zrobimy, Marcus?
Wytrzymamy. Jak długo się da.
Terminal autobusowy. Okej, o, Czesio w tle.
Jest i terminal. Udało się, Alice, jesteśmy.
Ostatni autobus do granicy jest pełny. Wstęp tylko dla pasażerów z biletami. Kolejne odjazdy zostają wstrzymane do odwołania.
Nie mamy biletów, nie wpuszczą nas.
No chyba żartujesz sobie.
No to mamy problem. Co my teraz zrobimy?
Znajdź bilety, ale jak znajdź bilety? W czym znajdź bilety? Kurde, Kara.
Marcus.
Może pani ma jakiś bilet, co?
Oliwier chyba cię lubi. To twoja córka? Tak. Jest prześliczna.
No dobra. Mam kanapki, dzwoniłem do mamy. Zbierajmy się, bo bus nam odjedzie. Masz bilet, nie?
Może po poprosimy ich.
Tak, skarbie, w torbie.
Super. No to chodźmy.
A to jest dla dorosłych bilet. Adult, no kurde.
Przepraszam. O Boże, <laughs> przepraszam. Byłam pewna.
Szlak, aż nie wierzę.
Nie, nie wiem, co się stało.
Nie mogłaś ich zgubić. Dobrze przejrzałaś torbę?
Miałam je w torbie! Koperta musiała wypaść!
Kurwa!
Przepraszam, nie rzuciła ci się w oczy niebieska koperta? Były w niej e, nasze bilety i... Ech, nieważne.
Zatrzymaj.
Nie.
Nie, niczego nie mamy.
Przykro mi.
To jest jedyny sposób, żeby uciec i żeby może uratować Karę? Nie wiem, słuchajcie, idę w, totalnie w ciemno.
Trzeba znaleźć schronienie dla Olivera.
Tak mi przykro, skarbie. Nie wiem, co się stało.
Chodź, Alice.
Miałam je tutaj, w torbie.
Dobra, złap autobus, czekajcie, bo my musimy teraz wejść w tą linię chyba.
Kontrola.
No dobrze, no to okej, no.
Proszę się nie ruszać. Są bilety?
Tak, oto one.
Dobra, zapraszam.
Co się stanie z tym małżeństwem i ich dzieckiem? Czy oni przez nas umrą?
Nie, nie umrą, no błagam.
Nie. Nie, nie myśl tak.
Wasze życie jest ważniejsze teraz. Tak daleko doszłaś, Alice, z Karą, błagam, no. Teraz to już musi się udać. Wsiadaj. Dobra, ale myślę, moi drodzy, że tu sobie zrobimy cięcie i e, widzimy się w ostatnim odcinku w czwartek, bo w sumie czas jest taki idealny chyba na odcinek. Nie wiem tak naprawdę, ile czasu jeszcze zostało do końca. E, natomiast mam nadzieję, że... Chociaż nie wiem, czy Connor żyje, bo w sumie Connora nie pokazują. Czego zepsułem? Mam nadzieję, że nie. Natomiast dla was serdeczne lowki, kiski, bezoska, was buziakuję bardzo mocno. Serducha dla was i słyszymy się w ostatnim odcinku z Detroit Become Human w czwartek. Także co? Trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa!